Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz chciałbym przedstawić gołąbka o numerze obrączki 49 52 52.
Tak, 49 52. Witam serdecznie. Gołąbek jest na obrączce z 2020 roku. On jest wykluty był na początku września 2001 roku. Wybitne pochodzenie ma ten gołąb i chcieliśmy go przedstawić z tego powodu, bo hodowca sobie takie kojarzenie zamówił. Zaraz Grzegorz przedstawi samczyka, czyli ojca i mamę. I po prostu no, jednego młodego zabrał, a drugiego nie chciał, no bo mówi, że on tam nie chce, bo on za bardzo taki łaciaty wyszedł, pstry.
A mi się właśnie taki gołąbek właśnie podoba.
No, mówi biała szyja, to on nie tego, a druga była samiczka niebieska, też biała z białym piórkiem, nie?
Prześliczny, prześliczny samczyk. Bardzo nerwowy, bardzo nerwowy samczyk.
Także jakby ktoś chciał, to tam,
To jest czysty, czysty gołąb Rafała Posonia gołębi, można powiedzieć.
no można powiedzieć tak, tylko że zaraz powiem, z czego to się wywodzi, nie?
Dokładnie jak
Bo uważaj na tego ojca, bo
ojciec mi się tak podoba, że to było
ty matkę teraz pokazujesz, ale... O, tu jest mama.
mama tych gołębi, tego samczyka 90 36.
Pokaż numer. 90 36. To jest mama. Mama tego gołąbka. Co mogę o tej mamie powiedzieć? No, gołąb z 19 roku brał udział w lotach w 19 roku. Przyczyniła się ona do zdobycia tego pucharu wtedy Wielkopolskiej, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Pamiętasz wtedy? No i tam się liczyły dziesiątki. Na tym locie co chcę powiedzieć, że ja włożyłem tam 20 kilka gołębi, inni włożyli dużo, dużo więcej, ale tak drugie miejsce. Gołębie po prostu jeszcze chciałbym, robić robotę, nic przy nich nie było robione.
Zrobiły robotę.
W 19 roku, przepraszam, w 18, bo no człowiek był załamany, bo to był taki rok, że dużo gołąbków chorowało i dużo gołębi trzeba było usunąć.
Ojciec jest zadziorny. Ten ojciec się cofnął.
Została garstka tych gołębi i mi tam nie zależało, żeby jakoś wielce je przygotowywać, a mimo tego pokazały klasę, nie? No to jest matka. I chciałem powiedzieć, że w 19 roku po niej samiczka była wypuszczona, bo ja tam do lotu nie wypuszczałem gołębi z gołębi lotowych. Była wypuszczona. Super latała ta samica. Po tej samicy, co mogę powiedzieć, że no ptak żaden nie zginął jeszcze, nie?
Po tej samicy.
Że nie zginął. No nie zginął żaden ptak, nie? I to na WG i po prostu na lotach. Teraz uważaj na tego samca, nie? Bo aż mnie serce boli teraz.
Samiec to jest normalnie oczko w głowie u mnie.
No, to
Oczko w głowie. O, to jest samiec u mnie oczko w głowie.
jest czysty, czysty kasart Gregory.
Prześliczny samczyk.
O numerze
20.
2162. Jest to podwójny wnuk Angelo. Hodowcy, którzy, no może mało hodowców zna tego Angelo, bo do Polski te gołębie nie szły, tylko do Chin, nie?
No tam gdzie najwięcej pieniądze, największe pieniądze.
Wszystkie dzieci Angelo szły do Chin,
Tam gdzie najwięcej pieniądze, no to idą gołębie, no proste, nie?
a że ten gołąb jest podwójnym wnukiem Angelo, no bo ksiądz Skrzyniarz świętej pamięci był u rodziny Casart i przywiózł tam jajko po tym Angelo. No i dlatego ten gołąb jest wyhodowany, nie? Bo tak nie byłoby możliwości zakupu po Angelo gołębi. To były świetne ptaki.
Nie tutaj u nas w Polsce, nie w Polsce, nie w Polsce.
I co chcę powiedzieć? Po tym gołąbku na WG, bo zapomnę, WG w zeszłym roku
Potem gołębie.
siadła córka, która? 30? Pierwsza?
37.
Która ona siadła trzeci gołąb?
38 Angelika już nie kojarzy.
Ona już nie pamięta, w zeszłym roku pamiętała, już nie pamięta w ogóle w tym roku.
No, nie, pamiętała. Ona już nie pamięta, nie?
Ale miejmy tam 31 czy 30, 38, nie, 31 chyba, 33.
To już nie ma żadnego znaczenia, ale był, bo
I dało to drugą drużynę, nie? I co chcę jeszcze powiedzieć? 3 były dane na WG Kosakowo po nim. Żaden gołąb nie zginął. Wszystkie zostały.
po tym samcu.
Po tym samcu.
Tak.
A sparowany był z córką złotej pary, nie?
Dokładnie tak.
No, ale słuchaj, ale co jeszcze chcę powiedzieć?
Ja wiem doskonale, nie?
Ten samiec miał w 2020 roku inną samicę. Wiesz?
Dokładnie.
I był samczyk po nim tylko jeden.
Tylko.
I był drugi, miał drugą pozycję z lotu konkursowego. On wtedy tam wygrał jakieś tam środki do gołębi i takie rzeczy. I 10. był z półfinału. Wiesz? Jego syn.
No.
Czyli obojętnie jaką samicę mu nie dasz, to wszystko leci, wiesz? Bo już miał, w sumie miał 3 samice, nie?
No i o to właśnie chodzi. I o to właśnie chodzi, że o to chodzi.
Ale co jeszcze chcę powiedzieć, że z tą samicą ostatnią, nie? Z roku 2001 najlepiej to przypasowało, bo gołębie są bardzo twarde, wiesz?
Tak. No właśnie na takie loty właśnie, na lato i młodość, na kulnych gołębnikach, no to one właśnie muszą być takie, no trochę twardziejsze muszą być.
Potrafią dolecieć w każdej pogodzie. I jeszcze chciałem powiedzieć, tak, ale chciałem jeszcze powiedzieć, że jego dzieci są świetnymi rozpłodowcami. Tak samo można je po prostu parować z najlepszymi.
Przestań, przestań. Dokładnie tak.
Także to jest taka perełka. Tutaj za tego gołąbka mi tam proponowali duże pieniążki, ale mimo tego niech ten gołąb zostanie, bo No, takich gołębi, no to na kilka tysięcy się jednego trafi, tak?
Oczko w głowie. Ten sam też. Oczko w głowie. Tak. Oczko w głowie to jest u mnie gołąb.
No.
Naprawdę prześliczny.
Także tutaj podziękowania dla Rafała Pasonia. Może mam go przez przypadek, bo on miał za dużo samczyków wtedy.
Tak.
I to może taki przypadek był. Bo jakby tego byłaby to samica, to by nie było, nie?
Nie byłoby tego, nie?
Ja go tam później dokupiłem, w późniejszym okresie to było. Także bardzo dziękuję Ci, Rafał, za tego samczyka, bo no super, nie?
Tam Rafał nie tak. Rafał wie, co ma w gołębniku i co będziemy mówić.
Jak sobie obejrzy filmik, no to będzie wiedział, co to jest, bo będzie pamiętał.
Widzów na pewno będzie kojarzył. Jak co obejrzy go ten filmik, który
No. Także tu mamy po tej parze no, zimbredowanego samczyka. O, proszę zobaczyć, jak tam walczy. To jest taki samiec, że on mamę teraz chce zadziobać, przedtem chciał tatę zadziobać.
tak, to jest typowy wojownik.
O, typowy wojownik.
Wojownik, to jest typowo wojownik. Wojownik. To jest klasa gołąb, nie?
No, jest taki mniejszy po prostu, no, mi tam jest niepotrzebny.
Wkładam go do klatki, bo czasami ten gołąb się wyślizgnie, bo to różnie jest, a to szkoda.
No, tak, weź go włóż. Bo jak ty go trzymasz, to ja mam takie coś, że mi, wiesz,
Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi, dobra, wszystko wiemy.
czuję się stresowo.
Pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowczynie.
Tak. No jakby ktoś chciał się odezwać w sprawie tego samczyka i tutaj możemy powiedzieć, że tutaj dajemy gwarancję, że z tego samca na pewno coś poleci.
No mogą do mnie się kontaktować. 100%, bankowo.
Bankowo coś poleci, bo to jest linia gołębi, co one przekazują.
Tak.
No, Angelo był świetnym lotnikiem i jak ktoś sobie poszuka, to sobie znajdzie tego Angelo, rodzinę tych gołębi.
O to właśnie chodzi. Tak. Bardzo waleczny samczyk, dziobie.
Nie mam teraz rodowodu tutaj akurat, bo no, rodowody są przywiezione, a dwa z braku, nie?
Na szybkiego, jak na szybkiego.
Znowu. Gdzieś są, nie wiem, z innymi pomieszane, ale no mówię, no.
Dokładnie tak. Klasa gołębi.
Podwójny wnuk Angelo, czyli taki typowo inbred i dlatego też pasuje w każdą samicę, wiesz? Wiesz, o co chodzi, nie?
Dokładnie tak. Tak, bo to jest imbredowane, no to imbredy, no to pasują wszystkie gołębie, no.
No.
No proste, nie?
I zapasowo właśnie córkę, nie? W tom, nie?
Z złotej pary, nie?
I zobacz, trzy gołębie dane, trzy. I jeden dzięki temu córce, druga drużyna była, tak? Bo żeby nie ta córka, jeszcze Maciej Wódzik się śmiał, ja tego nie zapomnę, nie?
Dokładnie tak. Tak. Dziś miał siebie, bo co za małe gówno ci przyszło.
No, dwa gołębie były wysłane i on mówi, tej, wrzuciłem do gołębnika rozpłodowego, coś ty mi tu wysłał, nie?
Jeszcze do karmienia, jeszcze do karmienia. Ja wiem, bo mi to mówi.
Przecież to jest mało jeszcze piszczy, to się do lotów nie będzie nadawać. A ja mu mówię, jeszcze ci przypomnę o tych gołębiach. No i wrzucił do gołębnika tam, nie, do rozpłodowego, bo tam dokarmiły, nie? No i co, zrobiły robotę. Dwie samiczki poszły na finał, dwie w domu, tak?
No i o to chodzi, i o to chodzi, nie?
No jedna zrobiła drugą pozycję, no.
Tak.
Jakby nie ona, to tam coś innego siadłoby, ale tak.
Gówno to nie jest, można powiedzieć, że to żadne gówna nie są, to są naprawdę klasa gołębi. Tyle.
By ktoś chciał. No taki wyszedł łaciaty. Ta rodzina Angelo, ona takie gołębie dawała, nie?
Takie pstre.
Takie pstre, nie?
Normalnie tego gołąbka to mogę trzymać non stop w rękach. On ma takie skrzydło.
Ale on jest taki skrzydło i taki zbity jest, nie?
Tak, tak, on normalnie w ręce to tego gołębia mogę trzymać non stop.
No. Ale czujesz, jaką siłę on ma w sobie, nie?
Skrzydle ma taką siłę, że jak tak go niosłem, to normalnie oś się wyrywa.
No. No mówię, no człowiek jakby lotował, to on by takiego gołębia nigdy nie pozbył się, tak?
Teraz się trochę zestresował.
Ale no tutaj ktoś z co go weźmie, będzie miał naprawdę pożytek, nie?
Na pewno tak.
No.
Dobra, będziemy kończyć, bo robota mnie goni, także pozdrawiam wszystkich hodowców, hodowki.
Tak, bo się to <laughs> przedłuża wszystko. My jedziemy do domu, a Grzesiu dalej idzie do roboty, także pozdrawiamy.
Także robota mnie non stop goni. Pozdrawiam.
Pozdrawiamy wszystkich hodowców.
Pozdrawiam.
A Grzegorz, jeszcze ten numer telefonu twój.
789 495 670.
No, w razie czego można się kontaktować.
Tak.
Tu już nie chodzi o to, żeby No, dzwonić do Grzegorza.
Proszę nie SMS-ować, tylko bezpośrednio dzwonić do mnie.
Tu już nie chodzi, żeby zarobić jakieś pieniądze, bo to tam kwestia dogadania, nie?
Tylko. Tylko.
Normalny człowiek niech zadzwoni, to tego, to dostanie w jakichś dobrych pieniądzach.
Dobrze. W dobrych pieniądzach, także nie będzie narzekał.
No.
Pozdrawiam. Naprawdę z parzy samczyki, samiczką raczej gwarantuję, że po nim polecą. Nie?
No, praktycznie ten gołąb nadaje się w każdej gołębie, nie? Tylko że żeby w jakiś tam sprawdzone dać, nie? Coś takiego, no.
Oczywiście, no wiadomo, jak gówno do wspólne, jakieś coś, no wiadomo, nie?
No. Tak, także
Dobra, będziemy kończyć, bo będziemy przedłużać, przedłużać, a szkoda czasu.
no, będziemy przedłużać i no.
Pozdrawiam. Pozdrawiam jeszcze raz.
Pozdrawiamy. Dobry lot.